dwudziestego dziewiątego maja podczas sesji Rady Miejskiej w Otmuchowie burmistrz Damian Nowakowski otrzymał wotum zaufania oraz absolutorium z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wotum zaufania oraz absolutorium to kluczowe narzędzia nadzoru, za pomocą których Rada Miejska ocenia działalność burmistrza. Ich udzielenie stanowi jednoznaczne potwierdzenie pozytywnej oceny całorocznej pracy włodarza gminy, zarówno w zakresie realizacji założeń budżetowych, jak i prowadzenia polityki samorządowej.
Odpłatnego nabycia praw własności oraz prawa.
Udzielenie wotum poprzedziła debata nad stanem gminy.
Ja jak zwykle chciałabym się e, skoncentrować na podziękowaniu i na pozytywach, bo dostrzegam ich bardzo dużo. E, Są to głosy również mieszkańców. Przede wszystkim wracam do tej powodzi. E, Bardzo bym chciała podziękować wszystkim druhom, druhnom, którzy brali, brały udział w wszystkich tam czynnościach ratujących ludziom życie, dla, dla pana burmistrza, tutaj dla pana Artura Banasiaka, dla Sylwka Łódzkiego. Nie będę się powtarzać, że byłam, widziałam, jak wyglądali na drugiej, drugiej dobie sini, prze, przemoknięci, w tym miejscu, gdzie, gdzie powinni być. E, Bardzo wszystkim chciałam serdecznie za to podziękować, za ten trud i za to, że daliśmy rady.
W toku obrad burmistrz poruszył między innymi kwestię atrakcyjności oferty otmuchowskich szkół ponadpodstawowych na arenie powiatowej.
Chcę, żeby na przykład Otmuchów miał coś bardziej interesującego, coś lepszego. A przede wszystkim dzisiaj młodzież, jak ma załatwiać praktyki, to jest zdana sama na siebie. Ja bym też chciał zapewnić, że uczniowie, którzy przychodzą do naszej szkoły, będą mieli realizowane praktyki na terenie tutaj gminy Otmuchów. Chciałbym też, żeby nasza oferta edukacyjna, i tu trzeba będzie doinwestować klasy, żeby jak mamy na przykład technika, geodetę, to żeby była taka klasa jedna, gdzie tam faktycznie są materiały dydaktyczne, które pomagają, wspomagają sposób nauczania. Oferta też zajęć w terenie dla takich na przykład tych geodetów. Czyli musimy uatrakcyjnić tą ofertę, żeby być bardziej konkurencyjnym. I myślę, że jak będzie takie nowoczesne spojrzenie, coś na wzór dobrych studiów, dobrych uczelni, To możemy zyskać więcej tych uczniów, ale to też jest proces rozbity na lata, bo nie oszukujmy się, prowadzimy dobrą ofertę, zanim to się rozejdzie, a najlepiej się rozchodzi pocztą pantoflową, czyli już ci, którzy korzystają z tej lepszej oferty, już się uczą na pierwszym roku, to po prostu będą nas zachwalać i pozyskamy kolejne roczniki.
Podjęte przez Radę Miejską decyzje formalnie zamykają proces oceny działalności organu wykonawczego za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jednocześnie stanowią potwierdzenie, że miasto i gmina Otmuchów są zarządzane w sposób odpowiedzialny, przejrzysty i zgodny z oczekiwaniami lokalnej społeczności.
W gminie Otmuchów rusza wyjątkowy projekt. Budowa największego w powiecie nyskim, a być może również w całym województwie opolskim hotelu dla owadów. Ta ekologiczna inicjatywa zapewni realne wsparcie dla zapylaczy, które pełnią kluczową rolę w naszym środowisku. Za inicjatywą stoi Jacek Godyń ze Stowarzyszenia Diabetyków w Nysie, wsparty przez burmistrza Otmuchowa Damiana Nowakowskiego. W związku z planowaną budową obiektu zwracamy się do mieszkańców gminy, placówek oświatowych, przedszkoli oraz lokalnych instytucji z prośbą o wsparcie zbiórki materiałów niezbędnych do realizacji przedsięwzięcia, czyli rurek szuwarowych i szyszek.
Ka jest mała, ile ta pszczoła za jednym kursem pyłku znieść zdoła, toż setną grama za każdym razem do ula niesie, tak raz za razem. I wciąż tak zbiera pyłek w mozole, ulu wre praca pszczoła przy pszczole.
Zebrane materiały prosimy dostarczać w kartonach do siedziby Miejsko-Gminnego Domu Kultury w Otmuchowie przy ulicy Szkolnej dwa.
Wciąż tak zbiera pyłek w mozole, ulu wre praca pszczoła przy pszczole.
Projekt zakłada nie tylko stworzenie schronienia dla owadów zapylających, ale również ma służyć jako narzędzie edukacyjne i przykład praktycznego działania na rzecz ochrony przyrody. Zachęcamy wszystkie podmioty oraz osoby prywatne do włączenia się w realizację projektu. Wspólne zaangażowanie społeczności lokalnej będzie miało realny wpływ na ochronę środowiska naturalnego w naszej gminie.
Nie pomaga, szczypta po szczypcie, krztyna po krztynie, z pracowitości ród pszczeli słynie. I wciąż tak zbiera pyłek w mozole, w ulu wre praca pszczoła przy pszczole.
Dobry wieczór Państwu. Dziś chcemy zaprosić Was w podróż.
W sobotę o godzinie siedemnastej w kinie Podzamcze w Otmuchowie odbył się wyjątkowy koncert pod tytułem Oj, Mamo,
Nie przez kraj.
Dla wielu z nas to właśnie mama była pierwszym dźwiękiem miłości, pierwszym spojrzeniem czułości i pierwszym domem.
zorganizowany z okazji Dnia Matki przez miasto i gminę Otmuchów we współpracy z Nyskim Oddziałem Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków.
Mamo, nie myśl, że się skarżę. Żal mi tylko marzeń.
Do tej pory żeśmy organizowali to w miejscowości Nysa, w naszym gminnym ośrodku kultury. Także sami od czterech lat organizujemy. Zaprosiliśmy tu dzisiaj pana burmistrza Nowakowskiego i wraz z elektoratem otmuchowskim bawimy się przez półtorej godziny.
Wszystkich stron i strumieniami płynie wino tu w Portofino przez całą noc.
W programie artystycznym znalazły się znane i lubiane utwory w wykonaniu Alicji Pieter oraz Tomasza Wojdyły.
Siądź naprzeciw, niech tam sobie wleci płynie czas. Chcę usłyszeć wszystko jeszcze raz. Słoneczko, choć tyle wprawy mam, tyle bajek znam, ale tak jak ty.
Koncert poprowadził Jacek Godyń, który zadbał o odpowiedni klimat i płynny przebieg wydarzenia. Burmistrz Otmuchowa zaś przywitał mamy różami.
Widzę znów nasz dom, ciebie, mamo, w nim. Wspominam stary klon, ciemny i wysoki jak dym.
Muzyka, emocje i gesty życzliwości. Tak wyglądał wieczór pełen matczynych wzruszeń. Koncert Oj Mamo na długo pozostanie w pamięci uczestników, nie tylko jako wydarzenie artystyczne, ale także jako piękny gest serca.
Smutno tu i obco, drzewa inne roz.
Świetna wiadomość dla miłośników motoryzacyjnych klasyków. Już dziewiętnastego października z naszego miasta ruszy Hubertus, jedno z najbardziej rozpoznawalnych wydarzeń motoryzacyjnych na Opolszczyźnie, organizowane od lat przez Opolski Ruch Pojazdów Zabytkowych.
To wydarzenie to, to jest pierwsze takie, jeżeli chodzi tutaj o powiat nyski. Gmina Otmuchów została wybrana przez Mateusza Kuliga i Adama Byczkowskiego z uwagi na fakt, że tutaj są piękne krajobrazy, piękne tereny, ładne drogi, żeby te wszystkie samochody mogły się tutaj pojawić. Będzie to prawdopodobnie około sześćdziesięciu załóg samochodami. Rozpoczęcie sezonu, które jest aktualnie w przygotowaniach, to będzie na pewno w przyszłym roku. Zrobimy tutaj takie rozpoczęcie sezonu klasyków.
Burmistrz Otmuchowa Damian Nowakowski serdecznie dziękuję za inspirujące i owocne spotkanie z Mateuszem Kulikiem oraz Adamem Byczkowskim, pasjonatem z opolskiego ruchu pojazdów zabytkowych, którzy z zaangażowaniem promują dziedzictwo motoryzacji. To ogromny zaszczyt, że właśnie nasza lokalna społeczność stanie się częścią tej wyjątkowej inicjatywy. Więcej szczegółów już wkrótce na stronie Opolskiego Ruchu Pojazdów Zabytkowych oraz stronie wydarzenia na Facebooku. A do wszystkich przyszłych uczestników wydarzenia do zobaczenia w trasie.